So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.
Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z tej serii. Dzisiaj będziemy jeździli po tych okręgach i szukali to, co mamy znaleźć. Nie wiem dokładnie, co mamy znaleźć, albo te zloty celebryckie, albo jakiś towar dla Barry'ego. Także będziemy szukać po prostu i zobaczymy, czy znajdziemy. Jeszcze dla tego paparazzi musimy znaleźć, nie wiem co, ale no, ten zlot celebrycki właśnie. A ten towar będzie pewnie gdzieś na dole, tam muszę zjechać na dół. Dobra, to szukamy jakiegoś zjazdu. Ale lepiej się na dole znaleźć, jakby tu był jakiś skok, gdzie by można było skoczyć. To bym skoczył, ale nie ma nic takiego. Okej, już jesteśmy pod spodem. Pewnie musimy czegoś poszukać przy tych kontenerach. Na mapę zaznaczono są miejsca, gdzie można znaleźć te jakieś pojazdy ze skrytkami dla Barry'ego. Dobra, no to musimy szukać tych pojazdów ze skrytkami. Dobra, no ale to raczej nie te samochody. Ja ten, bo tak podejrzanie tutaj wygląda. Dobra, to jednak nie ten. Ja nawet nie wiem, czy ja tutaj mam szukać. A to auto na przykład?
Mam to jakoś bliżej oznaczone? Nie mamy. Dobra, no to musimy szukać. Może jak będziemy przejeżdżać do tego auta, które chodzi, tam się pojawi jakiś znacznik. A to kółko już zniknęło. Teraz jedziemy tutaj. Zobaczyć, o co to chodzi. Ale to auto jest ciche i szybkie. Matko boska. O Jezu. O, znowu Maze Bank Arena. Dobra, no to musimy jechać prosto. I przeszukać teraz ten okrąg.
In only inches.
Nie mogę dach sobie tak zrobić? O, ale zarąbiście.
Gotta love that. Music from Spain, music from Kyodai out.
Teraz szukamy tylko aut z skrytką dla niego. A to auto tutaj cały czas jest. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi kulkami, ale dobra, no poszukamy tego, co mamy poszukać. Nie wiem, sprawdziłem w internecie, o co chodzi. Zobaczę po prostu, o co chodzi z tymi autami, bo sam nie wiem. Dobra, no nie będziemy jeździć.
Dobra, już wiem chyba, o co chodzi. Tutaj mniej więcej w tym miejscu będzie auto. I mamy je stamtąd zabrać za pomocą holownika. Dobra, to musimy się wrócić. Tylko stoi tu gdzieś to nasze szybkie auto. No i nie stoi już, dobra, to musimy się tym jakoś tam dotelepać. A co później z tym autem się zrobi, to się zobaczy. Ale musimy je stamtąd zabrać za pomocą holownika. Dobra, to szybko tam jedziemy. Żeby to równie szybko ogarnąć. Przepraszam, że nie treści, ale mam parę rzeczy włączone na raz, bo mi się je nagranie chciało zapisać, mi się teraz zapisuje. I gdybym się zapisała, to bym nagrał z niej odcinek, ale się zapisuje cały czas, nie wiem czemu. I tak to jest, o, mega mol. I tak to właśnie jest po prostu, no, nie wiem, czemu mi się tak, po prostu chciałbym zapisać i mi się zapisuje od x czasu. Dobra, tu jesteśmy, jest holownik i jest to auto.
Man, that ain't going nowhere by itself.
Dobra, już troszkę go podniosłem. Dobra, no i teraz jedziemy do Barry'ego. Dobra, no musimy tak przyjechać, bo nie będę czekał w korku przecież. Dobra, no i jedziemy do Barry'ego. Ciekawe, czy gdzie my zostawiam ten samochód? Czy jakoś u Barry'ego w mieszkaniu, czy jak? Bo tam pisało, że niby jedzie do Barry'ego do mieszkania. No to jedziemy i zobaczymy w sumie, gdzie nas to zaprowadzi.
O kurde, ale ten samochód z tyłu lata. Dobra, już jesteśmy niedaleko. To zaraz skręcamy. O, właśnie to już skręcamy.
Meth brought you forbidden fruits of incest.
Dobra, muszę skręcić tutaj.
You the taboo joys of cannibalism. It's time to step things up a level. The hot new legal high that takes you to places you never imagined and leaves you forever changed. Toilet cleaner. It's time to smoke a real bowl. Available at your local head shop. In case of overzealous liquor laws.
Mom, I've said all there is to say. What? Man, get your ass down here. I'm outside with this junker you made me drag across town.
Look, just leave it there. I can't come out now. The satellites! They're scanning our brains and tracking our heartbeats through the internet. Go now while you still can.
Man, I'm wasting my fucking time.
No, you're a hero, a grit warrior. We're
Dobra, no to opuszczamy teren.
In a violent carjacking in a Los Santos parking garage. The whereabouts of the rare vintage car
No tak, chcemy zapisać.
are still unknown.
Dobra. No to to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie koniecznie suba na tym kanale, łapkę w górę pod filmem, komentarz. Trzymajcie.